Włącz i zostań z nami.
Ojciec Leon Knabit, Benedyktyn, jest dziś naszym gościem. Witam serdecznie w naszym studiu. Szczęść Boże.
Serdecznie, szczęść Boże, też witam wszystkich słuchaczy i słuchaczki, żeby był parytet oczywiście.
Nasze spotkanie wiąże się z przyjazdem ojca do Wrocławia, by wziąć udział w czwartkowych katechezach wrocławskich. To już druga edycja tej inicjatywy, inicjatywy poświęconej rodzinie, w której udział biorą znani i cenieni w całej Polsce prelegenci i duszpasterze. Jak ojciec ocenia to dzieło? Czy dziś jest ono potrzebne?
To zapytanie trochę podchwytliwe i kokieteryjne. No. Każda akcja, która ma na celu głoszenie Słowa Bożego w rozmaity sposób, wprost, bezpośrednio, czy omawiając te problemy związane z człowiekiem w ogóle, a rodzina jest jak najbardziej problemem człowieczym, no ma sens, a to, że ono no to może być powielane dzięki środkom masowego przekazu, radio, internet, jakakolwiek telewizja, taka ogólna czy mniej ogólna, zaściankowa, niszowa, to jest bardzo ważna rzecz, bo po prostu jest zawsze ambona, która ma zwielokrotniony sposób oddziaływania. To jest jak najbardziej za tym, jako człowiek, który z mediami też jest dosyć obstukany od wielu lat.
O tym też, mam nadzieję, jeszcze zdążymy porozmawiać. Nie chcę za bardzo wnikać w konferencję ojca, żeby też tutaj wszystkiego nie zdradzać i nie poruszać, ale temat, który ojciec poruszy, to dialog w rodzinie i chciałam zapytać o to, jakie są cechy dobrego dialogu.
No, dialog jest dzisiaj chyba podstawą w ogóle relacji międzyludzkich, dlatego że mamy wielu ludzi, którzy mówią sobie amuzą, mówią tak, że ich nic nie obchodzi, czy je słucha, czy nie, albo ton, albo tematyka, albo ja wiem jeszcze co. No, tymczasem ja oprę, to jeszcze będzie powiedziane w czasie mojej prelekcji, że po pierwsze pamiętaj, że nigdy nie masz tyle racji, żeby twój przeciwnik nie miał choć troszeczkę. Więc jeśli jest, nie daj Boże, takie zacięcie tylko ja i nikt, albo żona, albo mąż, a czasami dzieci gwiżdżą na starych, to nie ma mowy dialogu. A z drugiej strony, to jest od Wojtyły z jego książek, chyba jeszcze był, nie był jeszcze biskupem nawet, że trzeba w dialogu tak mówić, żeby chcieć, by mnie ludzie zrozumieli. A tak słuchać, że chcieć zrozumieć, jak ktoś do mnie mówi. Bo wbrew pozorom czasem mówi się, tak jak profesor do uczniów rozumieją, nie on swój wykład musi powiedzieć, tak samo na rozmaite tematy ludzkie bezpośrednio, odnoszące się do drugiego człowieka. Ja tak mówię, jak robię, nie istniał dla mnie. Natomiast jak słucham, nie chcę słuchać, dlatego że wiem i tak, co mi powiesz. <clears throat> A może dzisiaj powiem co innego, prawda? Więc słucham, że chcę zrozumieć, co ten człowiek mówi.
Nawiasem mówiąc, dygresja mała, jeden z naszych wspaniałych zakonników, ojciec Wawrzyniec Ratajczak, już nie żyjący, Nichtyniecki, mówi, pamiętajcie, że w najgorszym kazaniu jest jedno zdanie dla ciebie. Pilnuj, żeś go nie przegapił. A ględzi byle jak. Posłuchaj, bo jeszcze to zdanie dla ciebie jeszcze nie nastąpiło. A nuż złapiesz to, o co chodzi. Więc w każdej mowie trzeba się wychwycić coś dla siebie, a teraz kiedy mówię, to muszę też myśleć o tym, że to nie może być puszczane w przestrzeń, o relacjach interpersonalnych w eklezjologii postkoncyliarnej, zwłaszcza w eonie eschatologicznym. Ależ mądry ten ksiądz, prawda? Więc podobnym językiem czy podobnym tonem przemawia się zwłaszcza do najbliższych, a to bardzo przepraszam. A to niestety zdaje się częściej niż się wydawało. Jest wiele rodzin, gdzie rozmawiają naprawdę szczerze, z życzliwością i spierają się nawet bardzo mądrze, dochodzą do pewnych kompromisowych wniosków, albo zgadzają się wszyscy, ale jest wiele rodzin, gdzie, gdzie dom jest miejscem, w którym się przebywa z musu, a młodzież tylko może to pryska, to się mówi. No więc potem zawsze tam, gdzie są rozwody. Nie potępiamy rozwodników, ale widzimy, że ich życie jest, no, umniejszy, jest umniejszone o brak błogosławieństwa Bożego dla nas i o poczucie bezpieczeństwa dzieci. Zwłaszcza jak nie ma dzieci, to ja wiem co. Czwarta żona, piąty mąż, prawda? No i co dalej? <laughs>
Skoro wspomnieliśmy i przywołaliśmy już temat rodziny, a rodzina to jest miejsce realizacji powołania, to chciałam zapytać właśnie o powołanie. Mam w domu taki kubek z cytatem ojca: jesteś stworzony i powołany do szczęścia.
Mhm.
Bardzo często on mi dodawał otuchy, ale też dawał sporo do zastanowienia. Znam wiele osób, które nie wiedzą, jakie jest ich powołanie i przede wszystkim nie wiedzą, jak to powołanie odkryć. Czy ojciec ma na to jakąś receptę?
Uważam, że trzeba sięgnąć do tego podstawowego powołania. Dopiero na tym, na, na tej bazie, używał tego języka, poszukiwać swojego specyficznego. Na pewno jestem powołany do szczęścia, czy jestem powołany do wiecznego szczęścia w niebie. I to jest podstawa. Jak się o tym zapomni ktokolwiek, nawet osoby duchowne, pobożne, działające w Kościele, ale przekładające działalność taką dorywczą do, do, do jakiegoś tam zadania, do celu, prawda, takiego pośredniego, a zapominają, że to wszystko musi być podporządkowane celowi ostatecznemu, no to potem mamy stąd niestety, ale zbyt mało skuteczne działania i mało wewnętrznej satysfakcji. Potem człowiek czuje, że coś jest nie tak, prawda, jest rozkwaszony, nastroszony, ileż goryczy i żółci wśród tak zwanych działaczy katolickich płci obojga i stanu wszelkiego duchownego. Dlaczego?
Jeśli ma kochać bliźniego jak siebie samego, a siebie nie kocha w gruncie rzeczy, jest zły na siebie, no to potem jasne, że nie jest posłannikiem dobra. Więc pierwsze powołanie do szczęścia wiecznego, a potem no, na ogół do małżeństwa.
Mm.
Podstawowe powołanie człowieka do małżeństwa, ale to powinien przede wszystkim po tym, żeby pilnować biletu do nieba, nie zgubić go, a dostał go na chrzcie, to pilnować, żeby się małżeństwo nie rozleciało, żeby się docierało, żeby było coraz lepiej. I dopiero na tym tle porozumieniu z małżonkiem, z mężem, z żoną, zorientować się, co mam teraz robić dalej. Bardzo często jest tak, że żona poświęca dla męża, bo wie, że on ma być na to naukowcem, prawda? I żona, i dzieci. On się, jak jest dobry, mądry mąż, jak najbardziej, on będzie poświęcał dużo czasu, ale jego główne hobby to, które się wyżywa, wypowiada i jest kimś i dla rodziny chluba, ale to jest jego nauka. Inny będzie miał doskonały rzemieślnik, prawda? Inny będzie się angażował w służbie Kościołowi. Są to ludzie, którzy etatowo pracują dla Kościoła, nie wszyscy są wolontariuszami. Tak, a jeśli nie, to wtedy co? Zasadniczo każdy człowiek jest stworzony do małżeństwa, ale Pana Boga stać na to, żeby niektórych wybrać do innego powołania, więc albo w zakonie męskim, żeńskim, czy w kapłaństwie, czy, czy w instytucie świeckim też może być, prawda? Że pozostaje w świecie oddanym całkowicie Panu Bogu przez śluby, a czasem Panu tak próbuje, że, że człowiek nie może natrafić na swojego. Niby, że nie bardzo by chciał być tym, gdzie to się brzydko nazywa singlem, prawda? Ale, ale jeśli musi, to w takim razie, Panie Boże, skoro, skoro Ty nie dajesz mi małżeństwa wciąż jeszcze, czasem każe długo czekać, w takim razie muszę zorientować, co mam robić jako człowiek będący samotności, siedząc Pana Boga. Nigdy nie samotny, bo ma masę znajomych, przyjaciół i tak dalej, no ale nie ma kogoś takiego serca. To wtedy uważam, że trzeba w poszczególnych wypadkach z przyjacielem, ze spowiednikiem, czy przez własne rozumowanie, kombinowanie i modlitwę odnaleźć swój sens konkretnego powołania.
No właśnie, a co w takim przypadku, kiedy ktoś źle odczyta swoje powołanie, kiedy jakoś tak w życiu się mota i nie za bardzo wie, co ma robić? Czy jeśli odczyta, wybierze źle, to żyje potem z takimi wyrzutami sumienia, z jakimś poczuciem niespełnienia, czy też Pan Bóg trochę się do nas dostosowuje i zmienia tę naszą sytuację?
Ja bym powiedział o stronie człowieka. Jeśli może, nie jeszcze zmieni. Bardzo często może w trakcie, że widzę, że to nie to, czasem przechodzę na inny kierunek studiów, czasem do innej pracy, gdzie się potem czuje dobrze i tak dalej. Ale jeśli muszę zostać w tym, bo nie ma wyjścia, <clears throat> to wtedy tam, gdzie jestem z przekonaniem, można powiedzieć, to wykonuję swoje zadania, no to może być takim artystą w swoim zawodzie, w swoim powołaniu. A jeśli nie być artystą, to przynajmniej powinienem być dobrym rzemieślnikiem.
Dobry rzemieślnik bardzo ceniony. A może artyst zaczyna się tam, gdzie się kończy rzemiosło, prawda? Więc jeśli czuję, że nie, to zamiast narzekać, jeśli nie mogę mieć, prawda, no, w domku z ogródkiem, to będę mieszkał w bloku, ale będę uczciwy, nie będę się upijał, będę płacił czynsz i tak dalej, prawda? To samo i tutaj. Nie mogę być ministrem, ale mogę w jakimś tam, prawda, jako ten, co ministerstwo zaopatruje w wodę, w gaz, prąd i tak dalej. Mogę być tak doskonałym, że powiedział, gdyby pana nie było, panie Franciszku, to, to my się w brudzie, w zimnie i wtedy, i wtedy minister nie pomoże, kiedy zimno, brudno i nie wiadomo jak, prawda? Więc on musi nas, trzeba wiedzieć, kim jestem. To jest troszkę tak, jak ja bym powiedział, jak z filmem, że Oscara nie dostaje się za królów, prezydentów i papieży, prawda? Może grać dziada, może grać służącą, może grać prostytutkę i może za, za tę rolę dostać Oscara. Więc jeśli się orientuję, że próbuję się przebijać na prawo i na lewo, jak się uda, to, to wyrębuję sobie w życiu, prawda, chodnik, który mam iść, a jak się nie uda, to ja mam tu zostać. Pan Bóg mówi, trudno, ja się chcę tu widzieć, prawda, i tutaj bądź na pierwszym miejscu. Jak ktoś jest rowerzystą, to nie będzie ścigał się z Mercedesem, czy Formułą pierwszą. On ma zdobyć medal złoty w kolarstwie, a nie w rajdzie Dakar, prawda? <laughs> Tak samo i tutaj, jeśli jestem, jeśli jestem bratem zakonu, to nie będę oczywiście pchał się do generała, chyba że jest zakon nieklerycki w takim razie i tam może być generałem, prawda?
Nie tak dawno zakończyliśmy rok życia konsekrowanego i na naszej antenie przez cały ten rok wiele osób konsekrowanych dzieliło się swoim świadectwem powołania. Ja chciałam zapytać, dlaczego ojciec został zakonnikiem i dlaczego benedyktynem?
To takie trudne, chyba że Pan Bóg to wybrał. Ja niewiele miałem do powiedzenia, bo tak zwane zbiegi okoliczności, to jak wiadomo, nie ma przypadków, bo przypadek to jest Pan Bóg działający incognito. Może to nie ja, to przypadek, ale wszystkim Pan Bóg kieruje. Ja zasadniczo był dostawiony na kapłaństwo diecezjalne. <clears throat> Znaczy pochodzę z diecezji, przedtem to była Pińska jeszcze, ale potem w diecezji siedleckiej czy podlaskiej w Siedlcach. Tam się wychowałem, tam seminarium, tam święcenie, ulubione diecezja męczeńska, męczeńcy podlascy i tak dalej. Ale potem jeden z moich znajomych kolegów, który wstąpił do zakonu jako kleryk, właśnie w Tyńcu odbywał swoje studia, tam sobie było takie studium domowe zaraz po wojnie. Mówi, przyjedź, zobaczysz.
Przyjechałem, zobaczyłem i to pociągnął śpiew gregoriański. Bo w seminarium w Siedlcach był dobrze postawiony śpiew gregoriański, to się podobało. Ja śpiewałem z klerykami w Stanach, kiedy jeszcze nie byłem klerykiem. Profesor zaprosił, byli po cywilnemu cielesności. Tak? I potem w Tyńcu usłyszałem ten śpiew gregoriański, no to mnie oczarowało. Tyniec sam był okropny, bo to było parę lat po przyjściu, to brudno, yy, prawda, zrujnowane wszystko, zmurszałe te mury. sześćdziesiąty dziewiąty przyszli dopiero mnisi, a ja w dziewięćdziesiątym pierwszym to, to bardzo niedługo, dwanaście lat to jest nic dla odbudowy, ledwo, ledwo dostanego tak na nogi, ale ten duch, myślę, no. A potem sobie myślę, no, yy, nie będę wstępował po tym impulsu, że w zapaleniu okostnej nie rwie się zęba, trzeba podejrzewać się z tego. No po siedmiu latach przyjechałem do Tyńca, kiedy i zdrowie pozwoliło, i Tyniec zdecydował się przyjąć, i biskup puścił. Te trzy parametry zagrały. Jeszcze i rodzina też była jak to zabezpieczona. Także czekałem cierpliwie i kiedy warunki zostały spełnione, wstąpiłem i już. Myślałem, że to o jezuitach nawet, nie, to znaczy ojciec duchowny mówię, ty byś jezuitą, to cwaniaczek chytrusek profesor wyszło. A ja myślałem to o Franciszkanach, wtedy ojciec Kolbe był bardzo modny, bo to wieś się rozchodziła jego święcie męczeńskiej.
Mhm.
Byliśmy w Niepokalanowie z klerykami, że tam przyjęcie, budowała się bazylika dopiero. Tak, no ale wtedy Benedyktyni trafili ucho. No, no i, i to gdzie ten budynek do niedawna rudera straszna i w ogóle dzisiaj odszykowany na poziomie jak należy. Nieskończona jeszcze robota, bo jeszcze, jeszcze była ostatnia twierdza, gdzie broni się Konfederacji Barsy, prawda? A o konfederatach za dużo się w Polsce nie mówi. No więc myślimy, żeby zrobić takie muzeum i, i dokładnie podać to wszystko i opisać, i pokazać, i, i resztki murów, obwałowań, i ryciny, i to. Więc to się będą pieniądze w najbliższych dwóch, trzech lat powinno być. To będzie tego koniec. Z tym, że te rzeczy odbudowane na początku już się tym zaczną sypać. No. Bo powiedzieli, że jak ten będzie odbudowany, będzie koniec świata. Więc staramy się, żeby nie odbudować go do końca tak całkowicie. <laughs>
Ale Tyniec przyciąga dziś przecież bardzo wiele osób, prawda?
Na szczęście tak, no bo te, te wiele rzeczy się dzieje, rozumiem, te warsztaty małżeństwa w kryzysie, ikebana, post świętej Hildegardy, prawda, z milczeniem i z gadaniem, w te dziecięce warsztaty, rozumiem, to jest skryptorium bardzo ładne.
Organizują ojcowie wiele rekolekcji.
Zamiast dzieciom opowiadać na dzieciom, że oto mnisi starożytni mieli pulpity, gęsie pióra i pisali, to z klasą przyjeżdża Lata temu siedemdziesiąt takich wycieczek klasowych rozmaitych. I między innymi było to skryptorium. Dzieci wielkim przejęciem patrzą na teksty, przepisują, patrzymy się śmiechami, pulpity są. Ten prezydent elekt, wtedy jeszcze Duda, był w Tyńcu, wpadł na chwilę. Też mamy zdjęcia, siedzi w tym skryptorium i też oby dobre rzeczy pis, podpisywał, prawda?
Ojcze, trwamy w okresie Wielkiego Postu. To taki czas kojarzący nam się z wyciszeniem, z przyjrzeniem się sobie, swojej duchowości. Na co ojca zdaniem powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w tym czasie?
No bo to bardziej poznać siebie w Bogu, a Boga w sobie. Dlatego, że nie mamy czasu. Ja mówię, Wielki Post dla człowieka wierzącego to jest troszkę takie czerwone światło. Się goni, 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 czerwone się zaświeci, trzeba stanąć, nic nie poradzi. Tak samo człowiek wierzący, świadomy tego, po co żyje, świadomy tego celu, więc trzeba troszkę zatrzymać się na chwilę, jak to jest piosenka, tak, zatrzymaj się na chwilę, i tak dalej. No i, i pomyśleć, takie, tak mamy remanent robić, prawda, żeby wiedzieć, kim jestem, bo człowiek zaganiany nieraz zatraca kontrolę siebie, ocenę siebie, a rekolekcje to jest zawsze, czy spotkania sobie, konferencje jakieś, przeczytanie dobrej książki, porozmawianie na tematy poważne, nie tylko byle czym z innymi ludźmi, pomaga ustawić siebie odpowiednio i się dobrze podziękować Panu Bogu, alleluja i do przodu. Z tym, że alleluja w poście nie istnieje, będzie dopiero Wielką Sobotę wieczorem. Natomiast jeśli coś nie tak, spokojnie, cierpliwie naprawiać, wiedząc, jak się biskup Ryś z Krakowa powiedział wyraźnie, że doskonałość jest na końcu, dlatego jest, nie jesteśmy niecierpliwi, cel jest bardzo wysoki, a to, że, że czasem się wleczemy zamiast biec, trudno, Pan Jezus ma rozmaitych sterowników i zgodzi się z nami takimi, jakim jesteśmy. Może mamy być patronami ślimaków, a niekoniecznie zająców, prawda? Czyli...
To zatrzymanie się nad sobą często też wiąże się z takim smutkiem, bo kiedy faktycznie już z tego biegu wyjdziemy i przyjrzymy się sobie, zobaczymy, co w nas jest nie tak, no to właśnie troszkę przytłacza, powoduje takie przygnębienie.
Tak.
Czy w Wielkim Poście jest też miejsce na radość?
No więc na szczęście także poza Wielkim Postem i poza rozmaitymi smutnymi rzeczami mamy rok miłosierdzia. I dlatego trzeba koniecznie mieć w tle swoich rozważań, swoich refleksji świadomość to, że nie ma dna, w którym się znajduje obecnie, póki żyję, ruszam rozumem i wolą, żeby nie można było to odkręcić, prawda? Wszystko do odkręcenia. siedemdziesiąt siedem razy Bóg przebacza. Jezus, jak mówi papież Franciszek, lubi, nie męczy się przebaczaniem. My się męczymy, ponieważ jesteśmy na siebie wściekli. Mówiłem właśnie, no to nie kochamy ludzi, bo nie kochamy siebie, prawda? Więc my się męczymy prośbą. Jak długo mam prosić?
I znów przychodzę i żebrze, jak pijak, prawda, nałogowy, to przychodzi do sióstr Elżbietanek, do na tej puka czasu, nie będę pić, no, zacznie przychodzić znów upity, prawda, i znów, i znów. Jeśli troszkę rozumiem, to mu głupio. Ale siostrom dobrym, no panie, modlimy za pana, wreszcie pan zrozumie, nie pan ten talerz zupy wypije, <laughs> prawda, zje, szkoda pana. Więc ja tak samo tylko do Pana Boga, że, że nam jest głupio bardzo. Dobrze, jak się wstydzimy jeszcze, a jak bezczelnie się zwracamy do Boga, robiąc źle. No ale ktoś to myśli, to robił, to im lepiej poznajemy Pana Boga, tym mniej w nas bezczelności. <laughs>
Na koniec naszej rozmowy chciałabym zapytać ojca o internet, w którym jest ojciec bardzo aktywny. Prowadzi ojciec swojego bloga. Można obserwować też działania ojca na profilach, na portalach społecznościowych. Nagrywa też ojciec filmiki, w których odpowiada na pytania internautów. Dlaczego jest ojciec tak bardzo obecny w sieci?
No właściwie to nie jest moja inicjatywa. Inicjatywa naszego wydawnictwa.
Hmm.
Kiedyś ja w ogóle nigdy nie przypuszczałem, że będę pisał książki, raczej byłem od gadania. Teraz mam głos słaby, już obiecał mi pan doktor, że jeszcze mi troszkę poprawi głos, żebym umarł zdrowy, to mi się przydało, prawda? No ale, ale raczej byłem od gadania, nie od pisania. Napisałem jakiś tam list, jestem synem listonosza, to lubiłem listy pisać i prowadziłem obszerną korespondencję. A gdzieś tam raz jeden jakiś wywiad, który się podobał, w, w Tygodniku Powszechnym o wierze. No i to był tak naprawdę rzeczywiście był dosyć udany z punktu widzenia tych czytelników. I powiedziałem redaktorze, ojcze, mam jeszcze wiele innych pytań, zapytamy. No i dwa miesiące czy trzy mnie prześladowali pytaniami, zrobili z tego książkę. Powstała pierwsza książka Schody do nieba. Dostała wyróżnienie Biblioteki Raczyńskiej w Poznaniu, więc byłem dumny. Powiedziałem, na nas z Galicji to takie wyróżnienie Raczyńskie, to jest Wielkopolski Nobel. Ja byłem zadowolony, prawda, oczywiście. No i potem się potoczyło, to są ponad czterdzieści książek, a wiadomo, że jak piszę książki, trzeba pisać przy użyciu internetu. Powiedzieli, ojcze, nasze władze wydawnicze, bo żebyś bloga pisał, bo ja nie umiem, nie mam czasu, się nie da, to nie tylko przy materiał, my co tak się zrobimy. Mamy tego wspaniałego administratora, że to robi, wymyśli, komputer, dobrze, ojcze, bierzemy udział w konkursie, co znaczy? No, ojciec nie musi, niech ojciec gada i tak dalej. Otrzymałem więcej głosów, jak Maciek Musiał, prawda? Głupio, Maciek, przed tobą kariera. Pół dziewczyn w Polsce kocha w tobie, jeszcze odchodzę, to jeszcze będę chciał co robić. No i tak powoli, powoli. Z tym, że oczywiście ja jestem z, z odkrytą przyłbicą, wiadomo kim jestem i tak dalej. A ci, którzy piszą, no, Prawie wszyscy są anonimowi, tylko nika swego umieszczają i olbrzymia większość jest przy, pozytywna, przychylna, wychwalają mnie, prawda, aż mireczki włosów dęba stają z radości, ale są tacy, którym nie pasuje, wtedy rugają mnie. No jest dwadzieścia trzy takie fajne określenia: gangster, Judasz, zdrajca, chamski autobloga, autorytet, autorytet moralny dla miardo duchowych w kraju i za granicą, prawda, i tym podobne. Sobie taką litanię ułożyć, będę się modlił do siebie takimi tymi, a jednocześnie dużo do myślenia. Jeśli gdzieś jakaś prawda, dlaczego ten człowiek nie pisze gangster? Co we mnie w moim odrysowaniu się było takiego, że on nie znając mnie, tak mnie określi, prawda? No więc jeśli nie widzę żadnych podstaw, się śmieję, znaczy nie za mnie zupełnie nie trafiam. A jeśli zastanawiając się, coś odkryję, że może to i to powiedzenie przeczytam, no to się poprawiam zwyczajnie, prawda? Zwyczajna sprawa. Tacy ludzie mówią, że chcesz wiedzieć, jakim jesteś, to zwróć się do tych, którzy cię nie lubią. Ci, którzy cię lubią, cię głaszczą, wspaniale, a ci, którzy nie lubią, to tak ci dowalą, że i z tego zawsze jest trochę ziarno prawdy. To po co to ja publikuję, trzeba, że chodzi o to, musi być obiektywizm, prawda? I to, i to nie tylko chwalą.
To już moje ostatnie pytanie. Ostatnio na wielu zdjęciach na swoim profilu na Facebooku pojawia się ojciec w czerwonych koralach i myślę, że nie wszyscy wiedzą dlaczego.
Dlatego, że my utrzymujemy jako w tej chwili aktualny mieszkaniec Małopolski, <clears throat> no i Kraków jako stolica Małopolski, żyjemy, żyłem kontakty. Ja jestem laureatem lauru miasta Krakowa. Uważałem, że moja działalność przy, przysparza Krakowowi, no to jakieś tam nie wiem czego, chyba nie blasku, bo Kraków ma dosyć, chyba że czoło, prawda, świecące. Tak, ale że, że robię dobro dla Krakowa, więc jestem taką troszeczkę marką Krakowa. To kombinuję rozmaite rzeczy, ludzie są takie, owakie, to, ojcze, Karola to jest nieodłączna część stroju krakowskiego, a nie zobacz, zobacz, jak to będzie wyglądało. Także sfurowali, Karola robią furorę, prawda, więc ja się śmieję po prostu, jak za szczęście, ponieważ w klasztorze jest dużo mnichów, jako mnichów lepszych ode mnie, bez żadnego mizdrzenia się, naprawdę są bardziej porządni, posprzątani, układnie, punktualnie, lepiej. Także ja nie mam problemu. Na zewnątrz owszem pochwalą, wszystko w klasztorze jest na swoim miejscu. Zajechałem na swoje miejsce, <laughs> się mówi, prawda? I wiem, że do ideału jeszcze daleko. Gdybym już osiągnął ideał, to już bym umarł, prawda? Pan Bóg jeszcze trzyma, mam nadzieję, że coś jeszcze ze mnie będzie. To, że te wszystkie te przebierania i tak dalej, to one mnie bawią. No, jestem na tyle pokorny, że się przyznam, że jestem pyszny, <laughs> prawda?
Ojciec Leon Knabit, Benedyktyn, był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Szczęść Boże, dziękujemy, którzy cierpliwie wysłuchali do końca.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.